Cześć, nazywam się Iza Meyza. Jeśli oglądasz ten filmik, to prawdopodobnie zgłosiłaś się, zgłosiłaś do kursu Praktyka Współczucia zorganizowanego przez Toma Bonda, trenera N V C, albo zastanawiasz się nad tym, czy się na ten kurs zgłosić. Ja chciałam opowiedzieć o jednym aspekcie kursu, który nie jest obowiązkowy, ale przynosi fantastyczne owoce, mianowicie o grupach praktykujących. Grupy praktykujące są to małe grupki, kilku albo kilkunastoosobowe, które spotykają się regularnie, najczęściej raz w tygodniu, po to, żeby wspólnie praktykować materiał nadsyłany przez Toma. Pewnie wiecie, albo wkrótce się zorientujecie, zaraz po rozpoczęciu kursu, że ten materiał daje bardzo dużo wolności. Możesz czytać maile wtedy, kiedy masz czas, możesz robić ćwiczenia w swoim tempie, w wybranym momencie w ciągu tygodnia. Ale pewnie też wielu z Was doświadczyło tego, że trudno jest praktykować samemu. Trudno jest zmobilizować się w codzienności, znaleźć czas i usiąść i zrobić to ćwiczenie. A ja wiem jedno, ten kurs działa, ale działa tylko wtedy, kiedy robi się regularnie te ćwiczenia, które przysyła Tom. I mówię to do Was jako osoba prowadząca grupę praktykującą. Eee, wiem, jak samo prowadzenie tej grupy pomogło mi w regularności, ale też wiem, jakie owoce ona przyniosła w osobach, które do grupy chodziły. Więc bardzo Was zachęcam, włączajcie się do grup istniejących, twórzcie swoje, to też jest ok. Każdy uczestnik, każda uczestniczka może stworzyć swoją grupę i praktykować w takiej przestrzeni, jak Wam wygodnie. Ważne, żeby to robić. Dodatkową wartością według mnie jest robienie tego we wspólnocie, czyli właśnie w małej grupie. Jak takie małe grupy wyglądają? Jeżeli w nich będziecie albo zdecydujecie się stworzyć taką grupę, to na pewno dostaniecie wsparcie, propozycje od Adama, jakieś struktury. Ale ja powiem bardzo krótko, jak wyglądała nasza grupa. Spotykaliśmy się raz w tygodniu, e, wieczorami. E, zaczynaliśmy od wspólnego przeczytania maila od Toma, po to, żeby znaleźć taką przestrzeń, takie pięć do dziesięciu minut, żeby to przeczytać, żeby nie przychodzić z presją, że musiałam, musiałam to zrobić wcześniej. Więc zaczynaliśmy od przeczytania, od przegadania niejasności. Osoby prowadzące takie grupy czasem są bardziej zaawansowane w N V C, więc mogą wyjaśnić pewne kwestie, czy odpowiedzieć na pytania, albo też możemy wspólnie pointerpretować dany tekst. I po takim przegadaniu, po porozmawianiu o tym, jak w nas ten tekst rezonuje, przechodziliśmy do praktyki. Czyli po prostu robiliśmy te ćwiczenia, które Tom nam przesłał, a następnie omawialiśmy mm, trudności, ale też radości, które powstały z praktyki. To, co nas wspierało, to też grupa na WhatsAppie, którą mieliśmy i która pozwalała nam być w stałym kontakcie dla tych, którzy tego chcieli, w takim kontakcie codziennym, w wspieraniu się, w dawaniu sobie empatycznego słuchania albo po prostu w rozmawianiu o tym, co nam robią te teksty przysyłane przez Teoma. Więc zachęcam Was nie tylko do dołączenia do kursu, ale też do stworzenia swoich grup praktykujących, bo powiem to jeszcze raz, ten kurs ma głęboki sens i zmienia życie, ale tylko wtedy, kiedy robi się ćwiczenia. Do zobaczenia w kolejnej edycji kursu.